Kurwa mać.
No moja wina. I no i już, wyjebał się.
Ale coś ten, czujesz?
Nie, spoko.
Tomek, jak tam? Operatorem chyba nie będziesz, co?
Raczej nie.
Nie, bo trzeba się po prostu skupiać. Pomachajcie. No i tutaj Tomek, nawigatorze, gdzie jesteśmy?
Jesteśmy w Górach Świętokrzyskich.
To wiedziałem.
Chyba
Przybiegliśmy stamtąd. Biegniemy tam.
W polach świętokrzyskich.